Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Co pan wyprawia?
Panie pośle, co pan robi?
Wstyd!
Jak tak można było się zachować?
Wstyd jeszcze kobietę atakować!
Rozchodzimy się, proszę państwa. Czy panu nie wstyd, co pan robi?
Straszny wstyd pana!
Rozchodzimy się. Dlaczego pan to zrobił? Państwo, nie wchodzimy na dół. Państwa, zejdźcie na dół, musi przewietrzyć. Zejdźcie na dół. Proszę zejść na dół, proszę państwa, zejście na dół, to się musi przewietrzyć.
Wstyd powinno być tym, którzy uczestniczą w aktach satanistycznego kultu.
Proszę państwa, Proszę państwa, proszę zejść na dół. To mój telefon, panie pośle, spokojnie. Dziękuję panu. Proszę zejść na dół, proszę państwa.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pan Marszałek Hołownia zapowiadał walkę o złoty przycisk. Niestety skończyło się patostreamem. Wstyd. Panie premierze, rozpoczął pan swoje exposé od odczytania listu człowieka, który targnął się na swoje życie. Do takich spraw.